Cześć, dzień dobry, witajcie, Norbert Sinkiewicz, kanał Tenis by Dawid i tradycyjny cykl typów bukmacherskich, mojej analizy, a także oczywiście połączenia konkursu z naszym partnerem bukmacherem forBET, gdzie rozdamy 3 razy po 30 zł do rozegrania, do wygrania. Przechodząc do konkretów, na dzisiaj przygotowałem dla Was dwie propozycje, natomiast dzisiaj, a także dzień jutrzejszy, ponieważ będziemy mieli tutaj takie połączenie, bym powiedział, weekendowe, jako że turnieje też są różnie rozplanowane, niektóre są w godzinach wieczornych, mając tutaj na myśli m.in. jeszcze turnieje challengerowe amerykańskie, mamy również Astanę i Tokio, tam oczywiście ta strefa czasowa nieco inna, bardziej mecze o poranku czy też w środku dnia, więc ja tutaj też połączyłem sobie po prostu te turnieje i mamy jedną propozycję na dzisiejszy późny wieczór, a także jedną propozycję na jutrzejszy wczesny poranek, więc takie dwie skrajności. Natomiast przechodząc do konkretów, przejdziemy sobie do pierwszego meczu, który dla Was przygotowałem i będzie to no taki troszeczkę, bym powiedział, hitowy pojedynek w turnieju w Tokio ATP 500, którą mieliśmy okazję też analizować w naszym materiale niedzielnym. Natomiast jest to pojedynek pomiędzy Taylorem Fritzem a Denisem Szapowałowem. No i przyznam szczerze, że w życiu bym się nie spodziewał, że taka propozycja padnie z moich ust, ponieważ tutaj dzisiaj typ to wygrana Denisa Szapowałowa po kursie 1,80, co nam proponuje bookmacher forBET. Natomiast skąd taka propozycja i czemu bym się tego nie spodziewał? Otóż po pierwsze, Denis Szapowałow w tym sezonie no, nie błyszczał do tej pory jakąś znakomitą formą, a do tego nie był to zbyt stabilny zawodnik, jeżeli chodzi o swoje granie po prostu i o swój tenis. Czasami te umiejętności po prostu zawiodły Kanadyjczyka w niejednym turnieju. Natomiast dlaczego taka zmiana na dzień dzisiejszy? Dlatego, że Denis Szapowałow bardzo dobrze wygląda w tym turnieju azjatyckim, turnieju cyklu bardziej azjatyckim, ponieważ wcześniej mieliśmy też turniej w Seulu, gdzie dotarł do finału tego turnieju, przegrał w tym finale 0-2 z Yoshitą Nishioką. Natomiast teraz kontynuuje tak jakby tą dobrą serię, jeżeli chodzi właśnie o ten cykl turniejów azjatyckich, rozgrywa bardzo dobre zawody, jeżeli chodzi o Tokio, no i przytaczając tak naprawdę wyniki 2-0 ze Steve'em Johnsonem, 2-0 z Noguchim, a także 2-0 z Borną Czoriciem. O ile Noguchi, Steve Johnson, ok, zawodnicy z troszeczkę dalszych miejsc, jeżeli chodzi o tą obecną też dyspozycję, natomiast przede wszystkim jeżeli tutaj mówimy o Bornie Czoriciu, no to pamiętamy znakomite występy Borny Czoricia tuż przed US Open. W US Open mu nie poszło, natomiast no tutaj Denis Szapowałow bardzo pewna wygrana z Borną Czoriciem, co jest dla nas znakomitym wyznacznikiem jego dyspozycji i to po prostu pokazuje, że wszystko dobrze funkcjonuje w tenisie Denisa Szapowałowa. Kogo mamy po drugiej stronie? Po drugiej stronie mamy Taylora Fritza i tutaj też idę niejako w kierunku, powiedzmy, Denisa Szapowałowa, ale idę też troszeczkę w kierunku przeciwnym do Taylora Fritza. Dlaczego? Dlatego, że on w tym turnieju absolutnie nie zachwyca.
Być może jego by w ogóle by tutaj nie było, ponieważ Taylor Fritz trafił na Nicka Kyrgiosa, natomiast Nick Kyrgios wycofał się z tego turnieju, więc oddał po prostu walkowera i stąd mamy zestawienie Taylora Fritza z Denisem Szapowałowem. Natomiast przed tym potencjalnym meczem z Nickiem Kyrgiosem Taylor Fritz rozgrywał dwa spotkania, był to pojedynek z Jamesem Duckworthem, a także Hiroki Moriyą, czyli zawodnicy, no porównując gdzieś do tych, z którymi mierzył się Denis Szapowałow, wydaje mi się, że na nieco niższym poziomie. O ile z Jamesem Duckworthem pewne problemy możemy wytłumaczyć, bo to jest jednak zawodnik grający na pewnym poziomie, tam było 2-1 dla Taylora Fritza, tak nie do końca jestem w stanie wytłumaczyć problemy z Hiroki Moriyą, bo jednak porównując gdzieś aspekty umiejętności obu zawodników, Taylor Fritz, Hiroki Moriya, no to kompletnie nie ten poziom. No i tutaj 2-1 wygrał Taylor Fritz, więc stracił seta. To też jest taki wyznacznik nieco słabszej dyspozycji. Wcześniej też Taylor Fritz nie zachwycał swoimi wynikami. Przypomnę US Open i tam bardzo szybko odpadł z Brandonem Holtem, więc to też była bardzo duża niespodzianka. Wydaje się, że ten tenis Taylora Fritza coś tutaj nie gra. Też przed tym turniejem w Tokio były takie aspekty zdrowotne, że wycofał się z poprzedniego turnieju właśnie w Seulu, nie wiedząc czemu, zgłosił tam pewną kontuzję. Czy to była prawda, czy też nie, ciężko tak naprawdę dywagować. Natomiast coś nie do końca gra w tej grze. Takie masło maślane Taylora Fritza i wydaje mi się, że bardzo dobrze dysponowany Denis Szapowałow. Jeżeli tutaj będzie tylko ok, czyli w głowie Kanadyjczyka, no to po prostu porównując te wszystkie fakty na dzień dzisiejszy, bardzo wysoki kurs na Denisa Szapowałowa, bo te kursy są w bardzo podobnych stosunkach, gdzieś 50 na 50. Wydaje mi się, że warto próbować, bo po prostu to powinien być faworyt tego spotkania, patrząc na to, co się dzieje w sytuacji na dzień dzisiejszy. Przechodząc do drugiej propozycji, przechodzimy sobie do pojedynków challengerowego i to będzie Challenger Tiburon, a więc amerykański, rozgrywany dzisiaj w godzinach wieczornych, w godzinach nocnych. Będzie to pojedynek pomiędzy Denisem Kudlą a Enzo Couacaud, a więc Francuzem. Ja tutaj idę w Denisa Kudlę i jego zwycięstwo, czyli dzisiaj nie robimy sobie żadnych propozycji z setami, z żadnymi dodatkowymi tutaj rynkami, po prostu idziemy w zwycięstwa zawodników. I dlaczego taka propozycja? Jeżeli mielibyśmy ten mecz jeszcze kilka miesięcy temu, gdzieś w okresie powiedzmy przed US Open, to tutaj Enzo Couacaud wydaje się, że byłby być może małym faworytem, bo Denis Kudla miał taką dużą zadyszkę, jeżeli chodzi o swoją grę, tam więcej było porażek na pewno niż wygranych. No, a wtedy Enzo Couacaud wyglądał bardzo dobrze. Natomiast teraz wydaje się, że ta sytuacja jest totalnie odwrotna. Denis Kudla złapał bardzo dobry rytm, rozegrał kilka meczów, kilka tych meczów przede wszystkim wygrał. Wcześniej miał też Challenger w Cary w połowie września, gdzie dotarł do półfinału tego turnieju. W półfinale przegrał z Dominikiem Koepferem, natomiast tam bardzo znaczące wygrane. Ogranie też z tymi kortami twardymi, to są korty, z których notabene przecież Denis Kudla się wywodzi. To jest Amerykanin, więc on jest tak naprawdę u siebie i wydaje się, że teraz on jest w odpowiednim rytmie też w tym turnieju, jeżeli chodzi o ten Challenger, zagrał dwa bardzo dobre mecze, pokonał Holta, gdzie on co prawda po pierwszym secie skreczował, natomiast tam Denis Kudla wyglądał bardzo solidnie.
A następnie no to był Riedi, a więc Szwajcar, gdzie też Denis Kudla wygrał 2-0, bardzo pewne spotkanie ze strony tego zawodnika. 96% punktów wygranych po pierwszym serwisie Denisa Kudli. Niesamowity procent i to też pokazuje, jak dobrze jest dysponowany serwisowo i potem, jeżeli chodzi o wejście na kort po tym pierwszym, być może dobrym serwisie. Więc no, jest kilka takich wskaźników, które po prostu idą w kierunku Denisa Kudli, ja idę razem z nimi. Jeżeli chodzi o Enzo Couacaud, on no, nie zachwyca jakoś mocno. Miał tutaj mecz z Brumem, miał mecz z Saville, z Brumem wygrał 2-0, natomiast Saville się pomęczył. Zawodnik, który w singlu nie grał w ostatnim czasie zbyt dużo, bardziej widzieliśmy go, jeżeli już w tych pojedynkach deblowych, więc to też jest taki wyznacznik, że gdzieś tutaj troszeczkę problemów Enzo Couacaud miał. Natomiast po US Open on też miał dwa takie mecze. Był to mecz ze Svajdą i Chappellem, kiedy on je przegrał, więc zawodnicy, których bym jeszcze obniżył, jeżeli chodzi o poziom Denisa Kudli, wydaje mi się, że tutaj po prostu będzie moc po stronie Amerykanina i on powinien to spotkanie przechylić na swoją korzyść. Taka propozycja godziny wieczorne dnia dzisiejszego, a więc piątku, więc na to spotkanie uważajcie, nie zostawiajcie na pewno go na dzień jutrzejszy, jeżeli będziecie kleić jakiekolwiek kupony. 1,72 to nam oferuje forBET, jeżeli chodzi o to spotkanie i to są dwie propozycje ode mnie na ten początek weekendu. Końcówka piątku, początek soboty, natomiast teraz przechodzimy do konkursu, czyli to, na co też pewnie doskonale czekacie i tutaj pytanie konkursowe tradycyjne, natomiast jaki mecz wybrałem tym razem? Jeżeli chodzi o pytanie konkursowe, no to oczywiście i kto wygra spotkanie i także jaka będzie liczba gemów w całym tym pojedynku, a mecz, który wziąłem na tapetę, no to jest pojedynek dość hitowy, bym powiedział, pomiędzy Andrzejem Rublowem a Stefanosem Tsitsipasem. Mecz rozpoczyna się jutro, czyli w sobotę w godzinach porannych. No i tak naprawdę na papierze totalnie nie wiadomo, kto to spotkanie wygra, więc ja osobiście życzę Wam powodzenia. Przypomnę, że 3 razy po 30 zł do wygrania w naszym konkursie. Czekamy na Wasze komentarze, jeżeli chodzi o odpowiedzi konkursowe, ale czekam również na feedback z Waszej strony, abyście dali opinię, jak widzicie moje propozycje i co proponujecie ze swojej strony na najbliższe spotkania. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach.